To miejsce polecało mi w Vancouver bardzo wiele osób. Ogród Botaniczny Van Dusen. I wyczekaliśmy idealny dzień, idealną pogodę, żeby tu przyjechać. Dzisiaj słońce, ciepło. Ale piękne te drzewa. Kwiatki, bratki i bławatki. Takie drzewo, że się prosi, żeby się na nie wspinać. Rozarium. Ależ to są śliczne różyczki. Ta się nazywa Summer Romance, letni romans. Jump for Joy. Bajkowo. Tutaj cała uliczka rododendronów. Te kwitnące są obłędne. Ale w ogóle jakie one są wielkości. Śmiałyśmy się z Moniką, że w życiu by w Polsce taki rododendron nie wyrósł. Tutaj zakątek magnolii i hortensji. No niestety, to jeszcze nie ich pora kwitnienia. Wow. Został mi jeszcze labirynt. Reszta wycieczki się zgubiła. To znaczy, dobra, nie zgubiła się, po prostu ja oczywiście chodzę dużo wolniej. O, o! I teraz ciekawe, czy gadając z wami i chodząc, czy uda mi się ten labirynt przejść. Może tu? Będzie obciach, słuchajcie, jak będę musiała dzwonić po Gierałta, żeby mnie stąd wydobył. <laughs> A oczywiście w ogrodzie nie mogło zabraknąć sklepiku. I sklepik tematycznie powiązany jest z ogrodem. Można nawet kupić nasionka. Dzisiaj, korzystając z pogody, mamy dzień parkowy, bo lunch chcemy zjeść w restauracji Seasons w Parku Królowej Elżbiety. Wnętrza. Dostaliśmy chyba najlepszy. Bosko. Wszyscy w telefonach. Na widok proszę patrzeć. Mój hummus, tuna tataki z grejpfrutem, fasolka. W sensie nie jest wszystko moje, ale część jest moja. Piotrek halibut z warzywami, Romcio pizza, Monika łosoś. Adaś, co masz? Oczywiście steka. Nie muszę chyba nawet mówić. A ty steka? Dobry? Kolejna atrakcja w Vancouver, lot seaplane'em, czyli hydroplanem.
Nasza maszyna. A moja mama. No i wszyscy się zgapili, ja siedzę z pilotem. <laughs> Spytał się, kto wsiada, ja powiedziałam, że ja. Tak to wygląda, kochani. Wygląda na to, że prowadzę tę maszynę. Ekipa gotowa. A dzisiaj jedna z najlepszych restauracji wege na świecie, bo Acorn był jedną z najlepszych restauracji wśród 25 najlepszych restauracji wegańskich na świecie. Stolik. Najlepsze wege w Vancouver. Rosołek rabarbarowy z oliwą lawendową i z esencją różaną. Zaczynamy od ginu z tonikiem. Część z nas, a część rosé. Polenta, rzodkiewki i zioła w esencji grzybowej. Do tego dwa ostre sosy. Domowe pieczywo, a do tego sałatka z pok choya. Puree z czosnku i fasoli. Szparagi z rabarbarem i z jajkiem w poszetce. Młode ziemniaki na jogurcie kozim z ziołami, z wędzonym masłem Fasolką i Bóg wie czym na górze, bo nie usłyszałam. I wielki finał. Kalafior z rozmarynem na sosie z tajemnych składników, a do tego to nie jest bułka tarta, tylko to jest pomidor. Aby oczyścić kubki smakowe przed deserem, sorbet z dzikiego rumianku z chabrem i z truskawkami. Wspaniałe jedzenie, cudowne miejsce, wspaniała obsługa. Kupiłam też książkę, bo Acorn wydał książkę z przepisami. A wiecie, kuchnia wege jest naprawdę trudną kuchnią, dlatego że zawsze brakuje tego piątego smaku umami. A tutaj mają to, mają wszystko, było absolutnie perfekcyjne.
Było jak u mami.
A dzisiaj?
Na rowery!
Na rowerki sportowo się wystroiłyśmy. Już oczywiście wszyscy na nas czekają jak zwykle.
Jestem tutaj. To jedzie na wodę tutaj.
Stefcia jest wściekła, dlatego że dzieci do 16 roku życia nie mogą jeździć na elektrykach. I uważam, że bardzo słusznie.
Ej, ja też nie mogę. A ja się zaczęłam
Też nie ma.
No i prawie, prawie, prawie gotowi.
śmiać.
Kaski założone. To też jest tutaj przepis.
Prawie.
Wszyscy muszą jeździć w kaskach. A słuchajcie, to serio wyprawa się szykuje. Monika się profesjonalnie ubrała, ja też nie gorzej. I planujemy no minimum 2 godzinki, co? Bo chcemy pojechać obejrzeć Stanley Park. A ten rowerek naprawdę jest super. A jest idealna pogoda. Myślałam, że będzie zimniej. Ale jest naprawdę cudownie. Przyjeżdżamy obok mariny. Mały postój techniczny, bo Stefci coś lata.
Nie, bo to coś lata i mi to wali w nogę.
A nie, no to trzeba to naprawić.
To co ani się trzymam i się lata.
Jak tam, ciotka? Ale śliczny ten domek. A jest niedziela, więc mnóstwo ludzi na spacerach, na rowerach, na rolkach. Dawaj, dawaj, Stefcia. O, jakaś śliczna skałka. No, zaczęło padać, ale nie jesteśmy z cukru. Stefka ma flyersa w plecaku u Piotrka. Monika ma kurtkę przeciwdeszczową, Anka chyba też ma kurtkę, więc spoko. No taki niby maleńki deszczyk, ale trochę nas zmoczyło. Natomiast słuchajcie, te rowery to jest super pomysł, żeby zwiedzić Vancouver, dlatego że jest taka wielka pętla wychodząca z downtown wokół Stanley Park, ale też można samo centrum objechać na rowerach, bo są doskonale przygotowane trasy, jest bardzo bezpiecznie. Na przykład w Stanley Park duża część trasy jest jednokierunkowa, także nie ma ryzyka kolizji. Ale oczywiście też trzeba uważać i fajnie, że jest ten przepis o kaskach. Po południu babski wypad, chcemy zobaczyć akwarium. Zobaczcie, jak fajnie tutaj sponsorzy są przedstawieni.
Na takich rybkach. Ale ja uwielbiam akwaria. A jak tu ładnie jest. Tam żółwik se pływa. Fajnie to jest zrobione też geograficznie, bo tutaj na przykład mamy zachodnie Indie, co żyje w rzeczkach i jeziorkach, Afryka, rzeka Kongo, Ameryka Południowa, Amazonka.
Ale fajne.
Fajne, co?
Świecące.
Tam musimy też pojechać.
Bardzo chętnie.
Stefa, uważaj, płyną prosto na ciebie.
Właśnie one płyną prosto na mnie.
<laughs> Ale są, słuchajcie, one są naprawdę takie wielkie. Stefcia, wow!
Są naprawdę ogromne.
Próbujemy znaleźć leniwce, ale tak się schowały, że niestety nie jesteśmy w stanie. Hej! Ale ma oczy. To dopowiem Wam coś jeszcze ciekawego, że wbrew pozorom wcale to nie jest węgorz. To jest epaulette shark, czyli rodzaj rekina. I jest to jedyny rekin na świecie, który, uwaga, potrafi też się czołgać. I chyba przytulać, bo widzę, że tutaj się dwa rekiny przytulają do siebie. Ale cudo! Te usteczka, te oczka, ta falbanka skrzeli. Dama, no po prostu dama.
Whoa! What
Przepiękna rybka, lionfish. No czyż nie jest cudna? I moje ukochane meduzy. To za każdym razem, jak jestem gdzieś z wami w akwarium, to wam mówię, że to są absolutnie przepiękne stworzenia.
Przepiękne są.
Przepiękne są. Jak długie mogą być te odnóża?
Do 60 metrów.
Do 60 metrów.
Czyli dłuższe niż Blue Whale.
A to jest Pacific Kanada, czyli tutejsze okolice.
No i oczywiście idziemy na kino 4D, tak dziewczyny?
A ja?
<laughs> Oczywiście.
Tak.
Cześć kochanie.
Jak pozuje.
Jak pozuje wąsiskami do nas. O,
Jakie ma uszka malutkie.
tak. Jest taka śliczna. Mimi. Mimi. Boże, jakie słodkie wyderki. Pysio.
That one's called Pitter Patter.
Pysiek.
Yeah.
Futerko. Łapeczki.
Ale słodkie.
Kto tutaj się bawi? Tak. Kto tam grzebie w czymś? Chilongo.
Jak zabaweczka wygląda.
Cześć. Stefcia, to jak? Polecamy?
Polecamy zdecydowanie, zwłaszcza wydry.
Polecamy akwarium. A co Ci się najbardziej podobało?
Wydry.
Wydry. Wydry.
Wydry są po prostu wielkie.
<laughs> Wydry są przesłodkie.
Wydry.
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 Wydry. Nasz fantastyczny pobyt w Vancouver dobiegł końca. Żegnamy się z tym widokiem z okna, który mieliśmy przez tydzień. I zaczynamy drugą część naszej przygody. Alaska. Ściskam Was mocno, kochani. Pa, pa. Do zobaczenia w następnym vlogu.